Hej. Hej, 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 hej. A, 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 i okej. Okej. Czy wy naprawdę myśleliście, że pójdę w tą stronę, co idziecie wy? <laughs> To nieprawdopodobne, że oni myśleli, że pójdę tam, gdzie oni, a ja idę tam, gdzie chcę. Znowu łączę szkołę, treningi, pracę i staram się, ziomek, to wszystko pogodzić i chociaż wiem, że wydaje ci się to za proste, bo nie masz na bani tyle co ja, ale jakoś nad głową staram się panować. Nie mam tego, co <laughs> po niektórzy, że wszędzie, wszędzie to by chcieli tutaj być, chcieliby wszystko od razu w swoje łapska, w swoje rączki, ręce, pęce. <laughs> Czary mary hokus pokus, ręce, pęce. <laughs> W której kurwa ręce? <laughs> W której kurwa ręce? To chcesz, chodź i sobie weź. <laughs> Taki chuj, nie dam ci nic, nie dam wam nic, bo za dużo przez was tu straciłem, za dużo za was wyłapałem kul, kul. Za dużo za was wyłapałem kul. Już nie pójdę tam, gdzie wy, bo zauważyłem, że to jednak ziomal nie dla mnie. Zauważyłem, że to nie w tą stronę droga, że chyba jednak muszę zejść z niej, że muszę obrać sobie inny cel. Moim celem jest robota. <laughs> Muzyka, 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 praca, szkoła. I to wszystko jakoś kurwa łączę. Powiedz, czy ty też z chorą głową jak mam ja dałbyś radę to wszystko pogodzić? Pamiętaj, niektórzy tu mają gorzej, nikt tu nie ma letko. Czasami jest ciężko, ale jeżeli jest ciężko cały czas, pamiętaj, zapierdalaj, a zdobędziesz sukces. Nie ma, nie ma, nie ma nic, nic. Pamiętaj, <laughs> jeśli chcesz coś mieć, to musisz po to zapierdalać, zapierdalać, bo nic samo nie przyjdzie. Dawaj ziom, do góry głowa, do góry garda. Damy radę.
Mac Music.
Damy radę, bo wiemy, gdzie idziemy. Wiemy, co w naszych łapkach musi się pojawić. W naszych łapkach się pojawić.